Rząd premiera Donalda Tuska uzyskał wotum zaufania. W głosowaniu udział wzięło 453 posłów. Wotum zaufania poparło 243 parlamentarzystów, natomiast przeciw było 210. Głosowanie poprzedziło expose premiera i runda pytań, do zadawania których zgłosiło się rekordowe 269 posłów. Następnie szef rządu odpowiadał na zadane pytania. Tusk w optymistycznych słowach mówił o wyniku głosowania.
Ja myślę, że bardzo wielu wyborców przyjęło z ulgą tą sytuację i uwierzyło na nowo, że okej, jest trudno, ale nie jest wcale trudniej niż było i że dalej pojedziemy, ale musimy zrobić dużo więcej, żeby odzyskać pełną sympatię.
Zadowolenia z wyniku głosowania nie kryli politycy obozu rządzącego.
Premier Donald Tusk to najlepszy premier, który trzyma tę koalicję, nadaje jej kierunki.
To oczywiście jest jakiś reset, jakiś nowy początek, to expose, za chwilę rekonstrukcja rządu, no bo przed nami wybory parlamentarne na horyzoncie, jest jeszcze dużo czasu, no ale wiemy, że ta druga połowa urzędowania musi pewnie wyglądać trochę inaczej. Wyciągamy wnioski, idziemy do przodu, zakasujemy rękawy.
W krytycznym tonie wyrazili się natomiast politycy opozycji.
Donald Tusk nie powinien być ani premierem, ani posłem, ani człowiekiem na wolności.
Jak można zaufać człowiekowi, któremu się nie ufa? Więc jak można mu potwierdzić wotum zaufania, potwierdzić rządowi, któremu przewodzi? Szkoda Polski, szkoda tych kolejnych 2 lat.
Po uzyskanym wotum zaufania Donald Tusk zapowiedział reorganizację rządu. Rekonstrukcja ma się odbyć w lipcu. Premier podkreślił, że chodzi o zmianę niefunkcjonalnej w jego ocenie struktury i zaznaczył, że pojawią się nowe twarze.